Janusz Nasfeter to świetny reżyser, ale przede wszystkim mistrz kina o dzieciach, z dziećmi w rolach głównych, ale niekoniecznie są to filmy dla dzieci. Według mnie raczej dla dorosłych. Dzieci grają tu jak starzy, ponieważ Nasfeter miał niezwykłą umiejętność dobierania aktorów, ale też świetnie ich prowadził. Myślę, że do tego sukcesu przyczyniło się to, że on po prostu rozumie dzieci i traktuje je bardzo poważnie. Rozumie ich wrażliwość, to jak starają się też naśladować dorosłych i jak te dwa światy się w nich zderzają. Chciałabym Wam z całego serca polecić film Perłę, którego niepokojąca muzyczka już na samym początku przyprawia nas o dreszcze i długo jeszcze nie będzie chciała nam wyjść z głowy. Ale po tym wstępie następuje rozluźnienie i wchodzi inny motyw muzyczny pełen beztroski, luzu, wesołości. W motylach będziemy obserwować nawiązującą się nić porozumienia i uczucia między Edkiem, który spędza wakacje u swojej cioci na wsi, i Moniką. Monika jest dziewczynką, która ma taką ziejącą pustkę w sobie, która ponad wszystko pragnie akceptacji, zainteresowania i miłości. Wydaje się być pretensjonalną, starą malutką, ale kiedy jej twarz rozpromienia uśmiech, widzimy wtedy, że jest prawdziwie szczęśliwa, właśnie wtedy, kiedy nie musi przybierać pozy kogoś lepszego, wrażliwszego, bo chociaż jest prawdopodobnie wrażliwsza i łapie się w świecie bardzo wielu rzeczy, takich jak piękno natury, piękno księżyca, właśnie różne uczucia, które zna z jakichś książek lub obserwacji dorosłych, czyli na przykład pożądania. To są tylko te punkty zaczepienia, których ona się chwyta, żeby właściwie nie utonąć, nie pogrążyć się w nieszczęściu. Ona, myślę, że mogę to zdradzić, ona wymyśla swoją historię, wymyśla sobie szczęśliwy dom i szczęśliwą rodzinę, z której pochodzi, ale jest to iluzja, więc ona roztacza taką piękną, romantyczną iluzje wokół siebie. Przyciąga też tym bardzo Edka, ale wydaje mi się, że on po prostu ją też akceptuje i po prostu zależy mu na jej obecności i są ważni dla siebie. Obserwowanie właśnie takiej spontaniczności i niewinności tych rozmów, które Monika próbuje właśnie wznieść na ten poziom bardziej dorosły. Wszystko to jest takie rozczulające i bardzo poetyckie. Jest tu urok, poezja, piękne kadry, ale też mocno ściskające się serce. Monika ma rywalkę, zazdrości jej Honorka, która ostatecznie zdradzi tajemnicę Moniki. I Nasfeter właśnie czyni z dzieci prawdziwych ludzi o bardzo ludzkich emocjach, które czasami je rozsadzają. Też tych negatywnych emocji, takich jak zazdrość czy złość, one kipią od tych emocji, nie są kartonowymi postaciami i Nasfeter traktuje ich właśnie bardzo poważnie, nie infantylizuje ich, przykłada ogromną wagę do tej historii, do tych małych elementów. Właśnie nie było tej całej pobłażliwości, że to jest tylko dziecko, co ono tam wie i właściwie co tam mu się niby takiego dzieje, przecież o tym zapomni. Właśnie ten film tak mocno pokazuje, że nie zapomni, że wszystko mu się wyryje w sercu, że później będzie to oddziaływać na niego, że nauczy się pewnych schematów. Dowartościowuje w ogóle też ten etap dzieciństwa, ani go zbytnio nie idealizując, raczej właśnie pokazując mroczne strony, które są trochę przecinane przyjemnymi i wesołymi momentami beztroski. Dzieci też są niejako bardziej naturalne albo właśnie mniej kontrolują też swoje emocje, więc są też o tyle ciekawsze od dorosłych i właśnie możemy się przejrzeć też w tych dzieciach. Myślę, że Nasfeter też, nie wiem, czy intuicyjnie, czy rzeczywiście zgłębiał jakoś psychologię, dobrze je rozumie i dobrze ustawia akcenty. Motyle są tak naprawdę o niemiłości, że tak nawiążę do filmu Zwiagincewa. Jest to taki obraz mało znany, a jest to film, którego nie widziałam ani w polskim kinie, ani w ogóle w kinie. Edka gra tutaj Roman Mosior, jeżeli ktoś oglądał Wakacje z duchami, to jest to Perełka z tego serialu. Oczywiście czuć, że czasami są im wkładane jakby konkretne zdania czy frazy w usta, ale naprawdę grają wspaniale. Spotkałam się z takim komentarzem, że powinno się ich po czasie nagrodzić wszystkich Oscarami. Rozczulające jest też to, że ludzie z zagranicy oglądają filmy Nasfetera, które nie mają napisów i tak się wzruszają i tak są zachwyceni. No bo właśnie, bo ten nastrój jakoś i tak przebija, bo te obrazy przemawiają do widza i są to filmy właśnie tak uniwersalne, że można je poczuć, nie trzeba ich rozumieć na poziomie słów. Honorka, która jest zazdrosna o Monikę, nie zdaje sobie sprawy, jakie ogromne ma szczęście, że jest otoczona przez ludzi, którzy są nią zainteresowani, że są w ogóle obecni. I też nie ma co tutaj wartościować właściwie, kto ma lepiej, kto ma gorzej. Te kompleksy Honorki mogą jej też bardzo utrudnić życie, ale widzimy przynajmniej, że ona ma ten luz, ten oddech, może sobie śpiewać piosenki przy akompaniamencie kolegów, którzy grają na gitarze, może sobie tańczyć swobodnie, może w ogóle swobodnie oddychać. Póki oczywiście ją ta zazdrość nie zje. A Monika, to ona ma tylko te przebłyski szczęścia i tej radości. Ta czarna chmura nad nią wisi nieustająco i nie wiemy, czy będzie ona sobie potrafiła z nią poradzić. Nasfeter bardzo często sobie stawia właśnie za cel pokazanie tych trudnych emocji i pokazanie bólu dzieci. Tego, że też potrafią być chociażby okrutne i jak brak tego zainteresowania, brak miłości, porzucanie ich, zostawianie samych sobie, ale też inna krzywda bardzo je warunkuje, bardzo, bardzo je niszczy, pozbawia ich możliwości własnej ekspresji i zmusza do przybrania jakiejś maski, zmusza do obrony przed światem. Tu jest też dramat Edka, ponieważ w pewnym momencie Monika zaczyna się interesować chłopakiem bogatszym, niejako właśnie znowu na jakiejś wyższej pozycji. No ale dla mnie nie jest to o tyle dziwne, że pustkę, którą ona ma w sobie, bardzo trudno będzie zaspokoić. Nie dziwne, że ona próbuje być podziwiana, akceptowana i kochana przez najlepiej wszystkich chłopaków z otoczenia. I tak widzimy, jak bardzo ważna była ta relacja z nieoceniającym, zwyczajnym Edkiem, który nie zadziera nosa, który nie podstawia jej pod nos żab czy innych robali, tylko wypuszcza ze swych rąk motyla. Gdzieś na poziomie wrażliwości oni są bardzo podobni. Jest nastrój, jest beztroska, jest obraz tej właściwie bardzo pięknej wsi pełnej różnych opowieści dorosłych, pełnym lasów, jezior, ale jednak bardzo rozdziera serce.